Witam Was na X-komowym kanale. Dzisiaj na warsztat bierzemy pięćdziesięciocalowego Q L E D a, który może popisać się między innymi świetną jakością ekranu. A co jeszcze ma w zanadrzu? Tego dowiecie się już za moment. Zapraszam Was na recenzję telewizora Samsung Q E pięćdziesiąt Q osiemdziesiąt A A, którego będę od teraz nazywał Q osiemdziesiąt A. Gotowi? No bo ja już się nie mogę doczekać. Zaczynamy! W środku opakowania znajdziemy pięćdziesięciocalowy telewizor, ciężką podstawę, na którą składają się dwa elementy, czyli pojedyncza plastikowa noga i metalowa płyta, która zapewnia jej stabilność. Do tego osiem śrubek do montażu podstawy, plastikowa nakładka na podstawę, która pełni też rolę cable managementu, pilot Samsung Eco Remote, kabel zasilający, oddzielny element portu Common Interface, no i komplet instrukcji. Telewizor jest cienki i robi świetne wrażenie. Wygląda gustownie, jest utrzymany w ciemnej stylistyce. Jego plecki wykonane są z czarnego plastiku, a ekran ma srebrną, metalową ramkę. Jej grubość wynosi trzy milimetry na każdym boku oraz jedenaście milimetrów na dolnej listwie wykonanej z plastiku. Dołączony do zestawu pilot Samsung Eco Remote jest chyba najbardziej ergonomicznym z pilotów dostępnych na rynku. A na pewno jest też jednym z najmniejszych i najlżejszych. Całość jest utrzymana w ciemnym, matowym kolorze, na którym dodatkowo nie widać kurzu. Nie mówiąc już też o tym, że pilot jest naprawdę eko, bo nie potrzeba do niego żadnych baterii. Wbudowane akumulatorki naładujecie poprzez port U S B typu C oraz przez ogniwo słoneczne na tle obudowy. Szkoda tylko, że Samsung nie dołączył do zestawu żadnego kabelka, ale znając życie, to i tak jeśli macie nowe smartfony, to i taki nie jeden kabel U S B typu C znajdziecie w domu. W omawianym modelu z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku znajdziemy tylko sekcję klawiszy funkcyjnych i multimedialnych oraz trzy skrótowce do popularnych platform V O D, Netflix, Prime Video i Rakuten T V. Pilot ma też wbudowany mikrofon, a dzięki temu skorzystacie z asystenta głosowego. Q osiemdziesiąt A ma następujące wymiary. Jego szerokość wynosi sto jedenaście i pół centymetra, a wysokość sześćdziesiąt cztery i dwie dziesiąte centymetra. W najszerszym punkcie jego grubość wynosi sześć centymetrów. Podstawą telewizora jest pojedyncza noga, którą niestety, ale nie można obracać. Jest naprawdę solidna i ciężka, ale przez to stabilnie trzyma urządzenie na każdym blacie. Plastikowe elementy są w czarnym kolorze, a płyta ma wykończenie ciemnego metalika. Wymiary podstawy wynoszą pięćdziesiąt jeden na dwadzieścia trzy i osiem dziesiątych centymetra. Prześwit pod najniżej położonym elementem wynosi wtedy sześć i dziewięć dziesiątych centymetra. A łączna wysokość telewizora z zamontowaną podstawą to siedemdziesiąt dwa centymetry.
Pamiętajcie tylko, żeby przy montażu najpierw skręcić w całości podstawę, a dopiero później przykręcić ją do telewizora. Telewizor jest też już konkretnej wagi, ale ciągle w granicach normy, dla pięćdziesięciocalówek. Z podstawą łączna waga Q osiemdziesiąt A wynosi nieco powyżej osiemnastu kilogramów, ale jeżeli chcecie powiesić go na ścianie, to waga samego urządzenia nie przekracza czternastu kilogramów. Do montażu naściennego Samsung przygotował otwory pod standard VESA dwieście na dwieście milimetrów. Zadbajcie tylko o odpowiedni kąt, pod którym umieszczacie telewizor, tak byście mogli cieszyć się w pełni z oglądania. Ale wrócę do tego tematu jeszcze później w sekcji poświęconej ekranowi. Na tyle urządzenia mieszczą się następujące porty. Cztery wejścia H D M I, w tym port numer trzy typu eARC i port numer cztery w standardzie dwa i jeden. Tylko tyle, że jest on ograniczony w przepustowości do czterdziestu giga na sekundę. No i do tego dwa porty U S B, jeden port cyfrowo-optyczny, jeden Ethernet i jeden Common Interface. No i właśnie ten port wymaga tylko najpierw zdjęcia naklejki z tyłu obudowy i wpięciu dodatkowego elementu, taki, który znajdziecie już w opakowaniu urządzenia. I już można działać. Niestety, telewizor nie jest wyposażony w port dla słuchawek. No jeszcze taka przydatna informacja dla osób zastanawiających się, którędy puścić kable. Patrząc na ekran telewizora, sekcja portów mieści się po jego prawej stronie, a wejście dla kabla zasilania po jego lewej. Telewizor ma na pleckach rowki, w które możecie wcisnąć niektóre cieńsze kable, takie jak ten od zasilania. No i dodatkowo podstawa, w którą jest wyposażony Q osiemdziesiąt A, jest też elementem, który pozwala na prowadzenie kabli. A dołączona w tym celu nakładka na pojedynczą nogę pozwala nam schować pod nią kable, które podpięliśmy do portów. No po prostu łapiemy te kable, prowadzimy je wzdłuż nóżki i zapinamy od góry nakładką. Proste, no i skuteczne. Q osiemdziesiąt A posiada pięćdziesięciocalowy ekran Q L E D, który pozwala na wyświetlanie treści w jakości Ultra H D cztery K w maksymalnej rozdzielczości trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt pikseli. Jego odświeżanie wynosi sześćdziesiąt herców. Producent wyposażył urządzenie w matrycę L C D typu V A, więc już na starcie wiemy, że oferowany kontrast będzie wyższy, ale kosztem kątów widzenia ekranu. A jak potwierdził termogram, w przypadku Q osiemdziesiąt A zdecydowano się na podświetlenie bezpośrednie. Przy wyświetlaniu przede wszystkim szarego, jednolitego koloru na ekranie w oczy rzuca się też nierównomierne podświetlenie na górze i na dole ekranu. Ale przy pozostałych kolorach tego problemu zbytnio nie widać. Testy, tak jak przy innych recenzjach, zostały przeprowadzone w oparciu o ustawienia domyślne urządzenia. Kolorymetr wykazał średni błąd odwzorowania kolorów w trybie film na poziomie dwa i cztery dziesiątych. To dobry wynik, ale przy wyświetlaniu na ekranie jednolitego czerwonego koloru łatwo ulega on degradacji. Blednie trochę, gdy patrzymy na ekran zbytnio z dołu albo z góry. No i podobny problem występuje też z niebieskim, ale tylko w sytuacji, jeżeli jest to jedyny kolor na ekranie. Tylko, co ciekawe, przy zwykłym oglądaniu filmu lub gry na szczęście nie zauważyłem tego blednięcia ekranu. Pokrycie przestrzeni barw wynosi w tym modelu dziewięćdziesiąt jeden procent.
Telewizor wyświetla przez to poszerzoną paletę barw, no i w szczególności w trybie H D R. A dzięki technologii kropek kwantowych kolory są też bardziej nasycone i soczyste. W tym trybie błąd reprodukcji barw wynosi trzy i dziewięćdziesiąt cztery setne lub trzy i siedemnaście setnych, jeżeli nie bierzemy pod uwagę błędu luminancji. Wychodzi więc na to, że reprodukcja barw jest dobra. Może trochę powyżej dopuszczalnej granicy błędu, ale nie jest to zauważalne. Maksymalna luminancja Q osiemdziesiąt A przy dziesięcioprocentowej planszy w trybie H D R wynosi sześćset siedemdziesiąt sześć kandeli na metr kwadratowy, a to w tej klasie telewizora jest rzadkim, no i pozytywnym wynikiem. Kontrast ANSI wynosi trzy tysiące pięćset dziewięć do jednego, więc Q osiemdziesiąt A dobrze sprawdzi się też do kina domowego. Ostrość obrazów ruchomych Q osiemdziesiąt A wynosi czterysta pięćdziesiąt linii na tysiąc osiemdziesiąt, a biorąc pod uwagę niskie odświeżanie o częstotliwości sześćdziesiąt herców, to nie jest dobry wynik. Szybko poruszające się obiekty na ekranie pozostawiają widoczne, no ale niewielkie smugi, a efekt brudnego ekranu rzuca się w oczy. Czy jest więc szansa na poprawę tych osiągów? No, w pewnym sensie tak. Możecie włączyć wyraźny ruch L E D, co podniesie ostrość do tysiąca osiemdziesięciu linii, ale jasność ekranu spadnie, a obraz zacznie migać, więc według mnie no nie jest to warte zachodu. Wyświetlany obraz wspiera szereg zaimplementowanych technologii. Za sekcję zwiększania dynamiki wyświetlanych materiałów odpowiada technologia H D R dziesięć plus, która w odpowiednich materiałach zoptymalizuje w odpowiedni sposób poziom jasności, no i kontrast każdej wyświetlanej w filmie klatki, a technologia H L G Hybrid Log Gamma umożliwi hybrydowe przetwarzanie transmisji H D R także przez telewizję kablową. Telewizor jest też wyposażony w technologię wielostrefowego podświetlenia Supreme U H D Dimming, która robi świetne wrażenie przy oglądaniu produkcji filmowych. Ta funkcja dzieli ekran na czterdzieści niezależnych stref podświetlenia, więc jeżeli na ekranie będziemy mieli a, ciemne sceny i w trakcie oglądania pojawi się na ekranie jasny obiekt, to w zależności od sektora na ekranie telewizor może w mniejszym lub większym stopniu rozjaśnić konkretny obszar. W większości sytuacji nie wygląda to źle, ale jeżeli na przykład w rozjaśnianym właśnie obszarze są też mniejsze jasne punkty, to mogą w tym podświetleniu się nieco zgubić, jeżeli telewizor zbyt ten obiekt rozjaśni. Innymi słowy, każda ze stref może być indywidualnie przyciemniona lub rozjaśniona w zależności od wyświetlanego materiału. Warto też wspomnieć o obecnym trybie Filmmaker, który pozwoli nam zobaczyć filmy w jakości, jaką przewidzieli ich twórcy. Czyli jeżeli oglądamy film przystosowany do trybu Filmmaker, to telewizor sam zoptymalizuje w odpowiedni sposób obraz, tak żeby zapewnić nam najlepsze wrażenia. Następny punkt programu – dźwięk. Q osiemdziesiąt A ma wbudowane dwa czterdziestowatowe głośniki na dole obudowy. Promieniują one dźwięk do dołu i nie ma problemu z jego słyszalnością w pomieszczeniu. Przy domyślnych ustawieniach test reprodukcji próbki dźwiękowej wykazał siedemdziesiąt jeden i siedemdziesiąt osiem setnych procent podobieństwa. Po zmianie kilku ustawień dźwięku jego reprodukcja wzrosła do siedemdziesięciu czterech i trzynastu setnych procenta.
Mamy w tym modelu przeciętną jakość dźwięku, który jest pozbawiony głębszych basów, ale nie mamy też przesadzonej góry. No i na szczęście obyło się w tym momencie bez tych nieszczęsnych syków. Sprawę ratują tu trochę funkcje panelu trybu inteligentnego, wzmacniacz głosu i dopasowujący się dźwięk plus, które poprawiają wrażenia dźwiękowe poprzez stałą analizę jakości dźwięku otoczenia i akustyki pomieszczenia. Dodatkową technologią dźwięku w tym modelu jest Q-Symphony. No więc jeżeli macie do telewizora podpięty soundbar marki Samsung, to pozwoli to na jego synchronizację z głośnikami telewizora. Czyli w normalnej sytuacji wbudowane głośniki przestają odtwarzać dźwięk, gdy włączony jest soundbar innej marki, ale w tym przypadku, jeżeli obydwa urządzenia wspierają technologię Q-Symphony, to zarówno telewizor, jak i soundbar równocześnie będą odtwarzały dźwięk. No i przy tym wzbogacą jego barwę. Za sekcję Smart odpowiada tu nakładka Tizen i jej aktualna wersja dziewiętnaście zero cztery. Całość działa bardzo płynnie i osobiście nie byłem świadkiem żadnych opóźnień reakcji. Jak to Tizen, po kliknięciu przycisku Home na dole ekranu rozwija się pozioma listwa ze wszystkimi opcjami, więc gdy coś oglądamy, no to nic nie tracimy z filmu. Od lewej mamy panel ustawień z dodatkowym menu wyświetlonym powyżej paska, na którym mamy skrótowce najpotrzebniejszych ustawień i trybów. A potem źródła sygnału, Smart Things z listą aktywnych urządzeń Smart w naszym domu, panel Samsung Apps, czyli sklep aplikacji, panel Multiview, który pozwala na równoczesne odtwarzanie telewizji i obrazu z zewnętrznych źródeł sygnału lub apek, no i tryb Ambient Mode, który zamienia nam telewizor w obraz, czy też po prostu element wystroju naszego pomieszczenia. No i na końcu sekcja aplikacji. Poza tymi, do których skróty mamy na pilocie, znajdziemy też takie preinstalowane apki jak Canal Plus, YouTube, Apple T V i Viaplay, ale bez problemu zainstalujemy też H B O Go, no i inne. Na ten moment w Q osiemdziesiąt A brakuje przede wszystkim apek C D A i Disney plus. W systemie mamy też dostępny asystent głosowy Bixby, ale komendy rozpoznawane są tylko w języku angielskim. Pamiętajcie też, że telewizor ma wbudowany tuner nowego sygnału telewizyjnego D V B T dwa, więc jest gotowy na odbiór nowych kanałów, kiedy tylko te zostaną oddane do użytku. Okej, pora na wrażenia z gamingu. Mamy cztery K, ale ekran Q osiemdziesiąt A jest ograniczony przez zaledwie sześćdziesiąt herców odświeżania, a ekran nie jest też wolny od pojawiania się smug. Warto przy tym na obronę wspomnieć, że producent zaimplementował funkcję Game Motion Plus, gdzie znajdują się takie ustawienia jak redukcja rozmycia, redukcja drgań, no i wyraźny ruch L E D. Ale o ile z pierwszych dwóch można skorzystać, to z tej ostatniej, wyraźnego ruchu L E D, nie polecam jej włączać, bo bardziej szkodzi niż pomaga. Ale o tym później.
Jeżeli idzie o kolory i jasność ekranu w trybie H D R, to podczas grania robią wrażenie. Wszystkie barwy są soczyste, a kontrast wysoki. Dźwięk jest, powiedzmy sobie szczerze, taki sobie, więc audiofile na pewno chcieliby jeszcze podpiąć do niego soundbara. Input lag jest na przyjemnym, jak na telewizor poziomie, opóźnienie wejścia wynosi tylko dziewięć i trzy dziesiąte milisekundy, więc pod casualowe granie da to radę. Telewizor ma na pokładzie wsparcie technologii synchronizacji A M D FreeSync Premium Pro, która pomaga eliminować zakłócenia obrazu podczas korzystania ze sprzętu opartego na technologii A M D. Dodatek Pro pomaga też w trybie H D R, który w tym modelu jakościowo naprawdę zachwyca. Na zakończenie dostajemy też pełny panel gracza z nakładką menu, gdzie w miły dla oka sposób producent umieścił monity informujące o aktualnym poziomie opóźnienia wejścia, ilości wyświetlanych klatek, powiadomienia o trybie H D R, V R R i aktywnym wyjściu dźwięku. Panel gracza trzeba najpierw włączyć w ustawieniach urządzeń zewnętrznych, ale pamiętajcie, że wtedy nie macie kontroli nad trybem obrazu i dźwięku, jeżeli aktywnym źródłem sygnału jest konsola. Z jednej strony niskie odświeżanie i przeciętny dźwięk, ale z drugiej naprawdę ładna jakość obrazu S D R i H D R oraz wygodne menu. Więc powiedziałbym, że Q osiemdziesiąt A sprawdza się przy grach na takie sześć i pół na dziesięć, patrząc surowym okiem. Telewizor jest w klasie G zużycia prądu. W spoczynku pobiera od połowy do dwóch watów, a gdy oglądacie treści w standardowej jakości, no to pobór wzrasta do dziewięćdziesięciu dwóch watów. Jeżeli przełączycie na H D R, to liczba ta wzrośnie aż do dwustu siedemnastu watów. Jak na dotychczas omawiane pięćdziesiątki, to dosyć wysoko zawieszona poprzeczka, więc warto skorzystać z kilku opcji oszczędzania energii w tym modelu. Jeżeli macie ochotę poczytać więcej o tym modelu, to zapraszam Was na portal Geeks. W dniu nagrywania recenzji cena Q osiemdziesiąt A wynosi trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w sklepie x-komu. Q osiemdziesiąt A to solidny T V do kina domowego. Jego największą zaletą jest świetne wyświetlanie materiałów w jakości H D R. To w końcu Q L E D, więc biorąc pod uwagę zastosowanie kropek kwantowych, to ekran jest dzięki temu jaśniejszy, a kolory żywsze. Pamiętajcie tylko, że przez wysoką jasność bardziej nada się do mocno oświetlonego pokoju, bardziej niż do sypialni. Przez wyższy pobór prądu tego modelu, w szczególności przy włączonym trybie H D R, możecie zastanowić się nad kilkoma opcjami. Warto na pewno włączyć optymalizację jasności, która dostosuje jasność ekranu do poziomu oświetlenia w pomieszczeniu. I od razu warto też ustawić odpowiednią jasność minimalną w oddzielnej opcji. I to wszystko w ramach oszczędzania energii. Ze wszystkich trybów obrazu najlepszy według mnie uniwersalny tryb do oglądania zarówno telewizji, jak i produkcji filmowych, który polecam, to będzie tryb naturalny przez wzgląd na wyższą jasność i nieco chłodniejsze kolory. Za to do kina domowego polecam tryb film. No chyba że akurat oglądacie taki film, który ma adnotację, że wspiera tryb Filmmaker, no to wtedy warto przełączyć telewizor właśnie na niego. A po podpięciu telewizora pod kompa automatycznie nasz wybór zostaje ograniczony do dwóch presetów: zabawa w chłodnej tonacji i wysokim kontraście oraz graficzny z cieplejszymi kolorami.
No i ewentualnie automatyczny tryb gry, jeżeli tylko urządzenie wykryje sygnał z konsoli. Pod ustawieniami eksperckimi obrazu znajdziemy ustawienia wyrazistości i jedenastostopniową opcję redukcji drgań oraz redukcję szumu, którą swoją drogą warto ustawić na auto. Z pozostałych opcji możecie podbić trochę kontrast dzięki pozycji Contrast Enhancer i ustawić szczegóły cieni, jeżeli chcecie rozjaśnić wyświetlanie ciemnych obszarów na ekranie, ale tutaj nie polecam przesadzać. Pod kątem audio możecie delikatnie poprawić wrażenia, korzystając z tych ustawień. Tryb audio, tutaj wzmocnienie, w ustawieniach eksperckich warto wtedy włączyć głośność automatyczną. W ustawieniach trybu inteligentnego włączcie wzmacniacz aktywnego głosu i dopasowujący się dźwięk plus. Różnica nie będzie duża, ale w porównaniu do ustawień fabrycznych będzie lepiej. Przy ustawieniach inteligentnych nie radzę też włączać dopasowującego się obrazu, bo ogranicza nam to możliwość ręcznej zmiany ustawień obrazu oraz lepiej też zrezygnować z dopasowującej się głośności. W moim przypadku zbyt często telewizor się mocno przyciszał. W ustawieniach trybu gry warto uruchomić dźwięk przestrzenny. Wzbogaci to odrobinę wrażenia audio podczas grania. A jeżeli już jesteśmy przy tej sekcji ustawień, to zachęcam też Was do włączenia trybu gra H D R, jeżeli tylko konsola wspiera ten tryb. Bo ten korzysta z technologii H G I G, czyli dostosowuje jakość H D R-u w grach do przyjętych gamingowych norm. A to pozwala zobaczyć więcej czających się w mrokach detali. Fani ręcznej regulacji mogą za to dostosować ręcznie poziom czerni sześciostopniowym korektorem. Pod panelem Gra Motion Plus są jeszcze dwie opcje. Wyraźny ruch L E D, ale jak wcześniej wspominałem, lepiej jej nie włączać, oraz opcja redukcji drgań, która wygładza przeskakujące sceny na ekranie. Zalecam wtedy ustawienie paska przynajmniej na czwórkę. Ogólnie Q osiemdziesiąt A razem z dobrym soundbarem działają cuda i w tym połączeniu świetnie sprawdzą się w kinie domowym, w oglądaniu telewizji, czy nawet przy graniu, jeżeli przymkniecie tylko oko na niskie odświeżanie. Podczas testów ten model naprawdę pozytywnie mnie zaskoczył i dał miłe wrażenia. To teraz piguła informacji w skrócie. Plusy. Dobre barwy na wprost, wysoka jasność H D R, wyraźnie ciemna czerń i wysoki kontrast, dobrze działające wygaszanie strefowe, funkcja upłynniania ruchu, niski input lag, wygodny system smart, no i pilot Eco. Z minusów blednięcie kolorów pod kątem, niejednolite podświetlenie, szczególnie na dole i górze ekranu, niskie odświeżanie i widoczny efekt brudnego ekranu, asystent głosowy jest dostępny bez języka polskiego, przeciętny dźwięk i duży pobór prądu. To jak właściwie podsumować tego T V-ka? Jego mocne i słabe strony usłyszeliście dosłownie przed chwilą, więc sami wiecie, że walory audio są ok, wizualnie są niezłe, więc jeżeli ma czegoś brakować, to właśnie tych stu dwudziestu herców w tym połączeniu. Jeżeli też brakuje Wam wyższego odświeżania, to też nic straconego. Możecie zerknąć na pięćdziesięciopięciocalowy model z tej samej serii, bo co ciekawe, możliwości ma takie same jak testowana dzisiaj pięćdziesięciocalowa wersja, ale model o przekątnej pięćdziesięciu pięciu cali ma właśnie dodatkowo te sto dwadzieścia herców.
No, taka decyzja producenta. Który model warto kupić, tę decyzję pozostawiam Wam. Ale zanim ją podejmiecie, to zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, polajkowania wideo, no i zajrzeniu do sekcji komentarzy. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym materiale.